Sekret tego?
Nowe kolekcje, widzę zadowolone klientki, potem organizuję sesje.
Za 4 lata masz takie rezultaty.
Sama, dalej sama projektuję, to jest mega ciekawe.
Cześć, witam na naszym podcaście.
Hej.
Możesz powiedzieć, skąd masz taki pomysł na biznes?
Przede wszystkim to zaczęłam od tego, że chciałam dla siebie uszyć zestaw bielizny, prywatnie, żeby nosić po prostu. I założyłam jednocześnie profil na Instagramie. I tak się potoczyło, że sama nawet nie oczekiwałam, że tak wszystko szybko pójdzie, rozwinie się profil, że już czwarty profil na Instagramie to był zamówiony zestaw dla klienta, uszyty specjalnie na zamówienie. Potem zaczęłam blogerki oznaczać, relacje, hasztagi, też koleżanki, przyjaciółki, taka poczta pantoflowa. Coraz więcej osób zaczęło właśnie zamawiać, pisać, obserwować i tak bardzo szybko doszło do tego momentu.
A ile czasu tym się zajmujesz?
A już 4 lata, nawet ponad.
Za 4 lata masz takie rezultaty, dużo subskrybujących. Powiedz, w czym jest sekret tego, że masz tak dużo subskrybujących na Instagramie?
Ciężka praca, codzienny wysiłek, codzienne staranie się po prostu, bo jak coś robię z miłością, z serduszkiem, to jestem pewna, że sukces wcześniej albo później na pewno będzie. Coś tak po prostu jak dla siebie robić.
No, zaczęło się wszystko od tego, że było pomysł zrobić dla siebie.
Tak.
A jaki teraz masz zespół, czy ile osób pracuje na twojej firmie?
Mam już zatrudnione krawcowe, mam 4 krawcowe, pomocniczkę, też dwie dziewczyny tutaj w Warszawie w sklepie na Mokotowskiej 67. I oczywiście krawcowe wyszkolone, żeby profesjonalnie szyły bieliznę, żeby trzymać jakość. Materiały też wszystko nadzoruję, kontroluję, osobiście sprawdzam, pakuję sama wszystkie paczuszki zamówienia, żeby ta jakość była na wysokim poziomie.
Czym się różni twoja bielizna od na przykład mass marketu, nie wiem, od H&M?
Przede wszystkim to jakość i design. No to, że jest produkowana w Polsce, to jest duży też atut, bo no i wszystkie i podatki, wszystko idzie jakby do Polski, nie jest gdzieś made in Bangladesh, Sri Lanka i nie daj Boże made in China, bo no to też było wszystko i na świadomość klientek, że mogą nosić polskie zestawy, polską produkcję, być z tego dumnym. To jest bardzo fajne właśnie rozwijać polską gospodarkę, ekonomię.
Powiedz jeszcze, kto teraz zajmuje designem tego? Kto wynajduje nowe modele, jak to wygląda proces? Skąd masz inspiracje do tego?
Sama, dalej sama projektuję i mam nadzieję, że będę i dalej projektować sama, bo cierpię po prostu z tego przyjemność, radość i to mi sprawia przyjemność. Jak projektuję nowe kolekcje, widzę zadowolone klientki, potem organizuję sesje, widzę cały ten proces, to jest mega ciekawe.
Czyli W twoim biznesie ty jesteś na każdym etapie w pracy.
A tak, dokładnie. Mam właśnie rolę, że wszędzie muszę <laughs> być, wszystko kontrolować, inaczej się nie da, żeby trzymać jakość.
Ty zajmujesz się wszystkim w swojej firmie. Skąd masz energię na to? Jak wygląda twój zwykły dzień pracy?
Powiem tak, że sama siebie czasami dziwię się, <laughs> skąd mam tą energię, taki vibe, ile bezsennych nocy też nieprzespanych w pracy, w pracowni. Też mam taką wyjątkową cechę, że lubię pracować w nocy. Tak mi wtedy świetnie idzie i design, projektowanie. Mogę do drugiej, do trzeciej nocy siedzieć w pracowni, jakaś kawka, herbatka i ja działam w pełni, w ogóle nie chcę ani spać, ani do domu iść. Po prostu chyba z pasji, bo wszystko wynika z tego, że kocham to, co robię i to jest najważniejsze chyba w każdej branży, zajmować się tym, do czego leży serce.
Jaki feedback najczęściej otrzymujesz od twoich klientek?
To opinie na Instagramie na pewno, nawet po odebraniu paczuszki mi od razu piszą, że o, odebrałam paczkę z paczkomatu, lecę odebrać, czy tam kurier dostarczył już paczkę. No i te zadowolone opinie, zadowolone twarze nagrywają też relacje, oznaczają paczuszki, zestawy, robią też zdjęcia w nich, w lustrze nawet, chwalą się mi, podsyłają. No i duże wiadomości, nawet faceci jak zamawiają dla swoich dziewczyn, mężczyźni, to też piszą, że partnerka jest mega zadowolona, że wszystko spodobało się, że chcą już następne zamawiać. I wtedy to sprawia dużą przyjemność.
Właśnie to jest moje następne pytanie. Jak facet może kupować taki prezent i jak ja mam wiedzieć, jaki rozmiar, jak to wygląda, bo mamy jutro Święto Kobiet i jak mam zaprezentować jakiś taki prezent?
Tak. Nie ma problemu, nawet jak mężczyzna, klient nie zna rozmiaru, może podesłać do mnie zdjęcie partnerki, może być w stroju kąpielowym albo zwykły jakiś i mogę nawet wzrokowo doradzić rozmiar. Już na tyle mam doświadczenia, że nawet wzrokowo potrafię od razu taki skan zrobić i doradzić miseczkę, czy to A, czy to B, czy to C. Już gołym okiem mogę właśnie tak skanować.
Czyli po prostu po zdjęciu.
Tak, dokładnie. No i na żywo też, jak przychodzą i kobietki, i z parami, to też mogę doradzić rozmiar, wszystko pomóc i będzie idealnie leżeć.
A macie sklep offline, tak?
Tak, mamy sklep stacjonarny w Krakowie przy ulicy Dietla 7 i w Warszawie przy Mokotowskiej 67.
A gdzie więcej sprzedajesz teraz? Online czy offline?
Powiem tak, to chyba nawet tak połowę, pół na pół, bo nie można tak powiedzieć, bo coraz więcej osób przychodzi właśnie stacjonarnie przymierzyć, zobaczyć na żywo koronki, bo też no jeszcze jest taki ten strach zamawiania online, że będzie nie pasować, że nie można zwrócić, że co z tym wtedy robić, będzie leżeć.
A na żywo można przyjść i przymierzyć. Chociaż stałe klientki już po przymiarkach w sklepie już znają swój rozmiar i mogą śmiało zamawiać już na stronie i znając swój rozmiar będzie wszystko pasować.
Kto więcej kupuje u ciebie, chłopaki czy dziewczyny?
Powiem nawet pół na pół.
Pół na pół.
No, nawet przed takimi świętami jak Walentynki, Dzień Kobiet, no to nawet dużo więcej mężczyzn chcą sprawić prezent i to jest mega, że w ogóle tak chcą sprawić radość swojej żonie, dziewczynie, partnerce.
No nie wiem, czy dla żony, czy dla siebie, bo piękny
Tak, dla dwóch osób będzie od razu.
<laughs> to jest taki prezent, który od razu dla dwóch osób.
No, to można zamiast dwóch prezentów jeden sprawić.
Super. Jakie masz cele w tej branży u siebie? Teraz to, co zrobiła za 4 lata, to jest mega dużo, ale co dalej? Jaki twój cel?
Powiem tak, że mam ambicje na następne sklepy. Nawet bardzo mi się marzą za granicą. Takie miasta jak Budapeszt, Paryż, inne takie właśnie Rzym, Wenecja, Florencja, przeróżne miasta i iść dalej, otwierać i otwierać swoje przede wszystkim. Chociaż też jestem otwarta na współpracę. Na przykład ostatnio też zaczęłam współpracować ze sklepem w Białymstoku i bardzo fajnie idzie sprzedaż, też dużo nowych osób dowiaduje się, przychodzi, otwiera, że o, nowa, nowa marka, nowa bielizna, więc jak najbardziej jestem otwarta na współpracę, kolaborację.
Czyli offline ma swoją magię i chcesz w tą stronę iść.
Tak, to jest przepiękne uczucie przychodzić, widzieć, jak kobietki przymierzają zestawy, przymiarki przychodzą z koleżankami, wieszaczki, manekiny, to ma niesamowity taki vibe, energię.
Widać, że ty pracujesz z pasją, a jak twój zespół na tym samym poziomie może sprzedawać dla klienta, czy inny?
Mam nadzieję, że tak. Dziewczyny też starają się, widzę to zaangażowanie. Krawcowe też lubią swoją pracę, szyją z zadowoleniem. No i przede wszystkim też, żeby wykonywały swoją pracę też z pasją, podobało się im wszystko, żeby szły do pracy też z inspiracją, z radością i to jest fajne.
Kto teraz zajmuje się marketingiem?
Też ja zajmuję się. Też montuję rolki, nagrywam relacje, na co dzień też odpisuję klientom. Próbowałam współpracę, żeby zatrudnić osóbki właśnie do odpisywania na wiadomości, na montowanie. Jakby to jest fajne, ale na razie jeszcze może przez to, że jestem przyzwyczajona sama to robić, że chcę, żeby to było tak po mojemu, jak ja to widzę, bo jak staram się bo opowiedzieć, jakby to miało być, to czasami tak, no ciężej znaleźć ten taki wspólny język, a tak to mam na tym jakby kontrolę, zaangażowanie, jak to wszystko ma być. Na razie sama zajmuję się.
Nawet sama odpisujesz na wiadomości.
Tak, dokładnie.
I to w ogóle teraz taka działalność jednoosobowa.
<laughs> Ale i spółka też z osobami, z którymi pracuję, krawcowe, dziewczyny w sklepie, jakby to jest taka wspólna praca.
Prawdziwy. Tego, że ty jesteś tak zaangażowana w tym wszystkim, opisujesz. Ja bym chciał pogadać o tych na przykład sesjach zdjęciowych, jak wygląda z tej strony, kto to organizuje, jak współpraca z blogerami, może jakieś, jak to wygląda u ciebie?
Tak, no przede wszystkim sesję też sama organizuję, często pozuję nawet sama osobiście, bo też jestem twarzą marki i dużo kto mnie rozpoznaje i sama nawet z tego otrzymuję przyjemność zapozować w swoich zestawach, zaprezentować, pokazać, jak leżą jakieś nowości, też koronki nowe trzeba pokazywać, chwalić się. I dużo więcej teraz blogerek właśnie zaczęło nawet same dodawać, oznaczać, bo im podoba się i to jest też fajne, że mogę nawet tak swoim produktem zainspirować i blogerek, i modelek. Dużo więcej oznaczają i promują, nawet same chcą pokazać.
Czym się różni twoja marka od innych na przykład?
To, że robię to z wielkim, wielkim serduszkiem. Nie dla kasy, nie dla pieniędzy, aby było jakoś tam wysłać, klientka niezadowolona, nie odpisać, zablokować. Słyszałam takie historie i w ogóle no, jestem w szoku, że ktoś tak robi. Zamiast tego, żeby zostawić klientkę zadowoloną, nawet jak coś nie pasuje, to odpisać, znaleźć no, jakiś kompromis, nawet zrobić przeróbkę, wymianę, uszyć nowy zestaw na swój koszt, ale no to taka reputacja firmy, a nie zostawiać po prostu, bo to też i opinie lecą wtedy, przyjaciółka przyjaciółce powie, że jest niezadowolona, to też po co psuć reputację. To jest bardzo ważne.
A jak wygląda proces? Na przykład ja jestem klientem i chcę kupić jakiś zestaw, czyli pod każdego klienta produkujesz nowy zestaw?
Tak, szyjemy na zamówienie, na miarę. Wystarczy nawet na Instagramie napisać chcę zamówić. Podpytam, jaki zestaw, podesłać zdjęcie, zrzut ekranu, czy może swoje jakieś tam pomysły, fantazje. I właśnie tak ustalamy i dobieramy zestaw, żeby klient też został zadowolony.
A ile czasu zajmuje na przykład teraz tak oczekiwanie?
Staramy się jak najszybciej. Chociaż przed takimi dniami jak właśnie Dzień Kobiet, Walentynki, to troszeczkę wydłużony czas, tak maks 5-7 dni. A tak to zwykle to nawet 2-3 dni plus wysyłka paczkomatem, kurierem, więc mega szybciutko.
No widzę, że po prostu jesteś mega w tej pracy i robisz to dla siebie i 4 lata już robisz to nadal dla siebie, bo ty w każdej tej marketing, klienty, ale powiedz, kto taki znany może z twoich klientów, kogo możesz teraz nazwać dla nas?
Oczywiście bardzo jestem dumna z tego, że miałam okazję i zaszczyt uszyć dla żony pana Rafała Brzoski.
To jest bardzo znany przedsiębiorca, założyciel InPostu. Jestem w ogóle bardzo dumna, że miałam taką możliwość. Cytat: do odważnych świat należy, jak najbardziej to może podsumować, bo sama nawet napisałam do pana Rafała. Nie byłam pewna, czy mi odpisze. Napisałam i na Instagramie, i na mailu i dostałam odpowiedź. I nawet wybrał 5 zestawów i też strój kąpielowy, który właśnie zamówił. Byłam bardzo dumna uszyć, wysłać. No i też bardzo znane blogerki, influencerki i też gwiazda radia pani Ola Ciupa. Również teraz bardzo jest zadowolona z bielizny pani Julia Kupiec i pani Julia Nowakowska też wracała po nowy zestaw na Mokotowską. Wybrała właśnie, tak się stało, że byłam akurat w ten dzień sama osobiście w sklepie i nawet osobiście poznałam, dobierałam zestaw i to mega taki kontakt, że była możliwość poznać na żywo.
Jakie masz teraz cele? Dla kogo marzyłabyś wyprodukować komplet bielizny?
No jeśli chodzi o marzenia, to oczywiście do odważnych świat należy, więc trzeba marzyć, więc możliwie jakby kiedyś się udało dla żony pana Andrzeja Dudy <laughs> na przykład. Albo też oczywiście dla Miss Polski jest bardzo dużo znanych osób, znanych modelek wygrających Miss Polski i to jest mega marzenie, coś takiego zrobić, uszyć swoje własne zestawy.
Jak myślisz, co najważniejsze daje bielizna dla kobiety?
Przede wszystkim tą pewność siebie. To na 100% zwiększa takie uczucie kobiecości, że czuję się taka wyjątkowa. Nawet miałam takie poranki, że wieczorem, jak sobie myślałam, jaki komplet sobie założę porankiem i nawet chciało się tak wstać, żeby właśnie założyć nowy zestaw, czy to czerwony, malinowy, i już tak myślisz, który na sobie nowy założysz. To jest bardzo fajne właśnie takie uczucie kobiecości, że czuję się tak wyjątkowo.
Czyli pewność siebie to jest najważniejszy produkt, który ty sprzedajesz.
Można tak powiedzieć, pewność siebie, kobiecość. I dlatego zainspirowałam się też stworzyć e-book dedykowany właśnie dla kobiet o pewności siebie, żeby mogły sobie zmienić życie na lepsze i zwiększyć tą pewność siebie.
Tak, taki jeszcze ostatni fragment, żeby podsumować o tym biznesie. Jaki masz cel głównej firmy? Czyli to konkurencja Victoria's Secret, czy chcesz, żeby to była taka duża, duża kompania świata, czy wiesz, że wtedy nie Uda się tobie wszystko sami robić.
Tak, tak. Już właśnie podchodzę do tego etapu, momentu, że trzeba jednak już specjalista do każdej branży, czy to do marketingu, do zarządzania, do kontroli wszystkiego, do pakowania zamówień, bo już faktycznie trochę nie daję rady, trzeba też zostawić czas na swoje prywatne życie, jakieś hobby, czy wolny czas nawet. I oczywiście tak, mam ambicje na rozwój firmy. Nie powiem, czy aż na Victoria's Secret, ale mam marzenie, żeby to była taka globalna marka, żeby można było podróżować do różnych krajów i tak wpaść po prostu do sklepów. Czy to będzie Francja, czy to będzie Wielka Brytania, Londyn, czy jakieś inne miasta, stolice. To jest w ogóle przecudowne, że coś takiego można stworzyć.
Mam nadzieję, że uda się tobie to zrobić. Dziękuję bardzo za ten podcast i do zobaczenia w nowym odcinku.
Również bardzo dziękuję. Tak, dokładnie.